Co wy do cholery robicie?
What the hell are you two doing? Get your ass down from here now, boy!
Zabieraj, chłopcze, dupsko na dół, ale już.
And you too! Someone or something got you excited, son?
Ktoś lub coś dało ci ekscytację.
Nie, panie.
No, sir! You're lying to me. I saw you looking over at the pretty boy recruit over here getting turned on.
Nie, nie okłamiesz. Ja widziałem, jak ty myślałeś o tym pięknym cieniu, który cię włączył.
Yes, sir. No, sir. All you get your asses down here now.
Ech, ty też dupa na dół.
Attention! What the hell do you boys think that this is?
Co wy, chłopcy, kurwa, myślicie, że to jest jakiś obóz na bagnie?
Fucking fairyland? Pulling on your wee-wees like a pack of fucking fruit?
Wyciągacie swoje lagi, jakbyście mieli najebać goblinom. To oczywiste, że wy byście chcieli posać prawdziwego mężczyznę.
You two obviously want to suck what a real man has. Get down on your knees and suck every last drop of my cum until my dick is drained.
Klękajcie jak przed nosem i ssijcie moją lagę do ostatnich punktów nauki. Ale już!
Now!
Wy nieposłuszni, to był jednak błąd, won na mury.
Disobedience, huh? That's a mistake. Get to the quarterdeck, now!
Ruchy, ruchy, ruchy.
Move, move, move! You two, get over here and service your PI's cock.
Ej, ty tam, dziś poćwiczymy broń dwuręczną.